Od zawsze tak naprawdę zastanawiała mnie tajemnica maszyny bokserskiej. Najwybitniejsi bokserzy nie potrafili pobić rekordu tej maszyny, choć na pewno siłę i technikę ciosu mają zarąbistą. Ja sam dzisiaj postaram się to zrobić, a mój najwyższy wynik będą próbowali pobić ludzie, ekipowicze i ci, których spotkam na zewnątrz. Kto będzie w stanie pokonać mnie w boksera, ten wygrywa stówkę. A wy, jeżeli będziecie zaskoczeni moim wynikiem, to zostawcie tutaj łapkę w górę i suba z dzwonem tam na dole obok mojego awataru, bo dziesięć tysięcy łapek w górę tutaj od razu pojawia się odcinek z takimi challenge'ami z ludźmi z ulicy. A teraz zapraszam do oglądania. No i jest już ze mną cała ekipa.
Hello.
Siema.
Dzisiaj kto pokona mnie tą oto maszynę boksera, ten zgarnia sto złotych. No i przyszedł czas, żeby zmierzyć moją siłę uderzenia na tej maszynie. Gotowi jesteście?
Ale to są zasady.
Do pobicia będzie dwieście.
<laughs> Trzymaj.
Ja obstawiam, że J J mocniej uderzy.
Tak?
O.
Boże!
Dobrze.
To jest czterysta uderzę albo nawet...
Co? Tak?
dziewięćset siedem.
dziewięćset siedem. Spoko.
Jeszcze raz, spróbuję poprawić.
Nie, ty nie możesz.
No mogę, każdy ma dwie próby.
Nie, absolutnie nie masz.
Sierpem.
Boże!
Czyli że on to zaraz rozwali. Ten pierwszy wynik ci się nie liczy.
Tak.
Co?
No nieźle, poprawione.
Pierwszy wynik się nie liczy, poprawiony dziewięćset trzydzieści to jest wynik do challenge'owania. Zapraszam J J
Tak.
J J, dawaj.
pierwszą.
Zamykaj ten licznik.
Ja nie umiem uderzać, ja nigdy nikogo nie uderzyłam.
J J ma tendencję do łamania paznokci na filmach, więc spoko.
No, jak połamię paznokcia.
Jak myślisz, jak obstawiasz? Ile?
trzysta maksymalnie.
Nie no, koło pięciu stóp.
Nie, dasz na pewno, jak nie sześćset.
Jak trafisz dokładny wynik, to też wygrywasz stówę.
No to trzysta, trzysta siedemdziesiąt. O nie, ja połamię paznokcie na pewno, ja już to czuję.
Raz, dwa, trzy.
Nadgarstek prosto.
Dobrze!
Okej.
Ej, dobrze!
sześćset pięćdziesiąt osiem!
Patrz!
O, to,
<laughs>
Widzisz, ile masz
Nice.
to dużo więcej niż myślałam, ale ręka boli, no.
siły?
Czerwona jest.
Ile obstawiasz, stary? Mu zaleci.
Nie no, z dziewięćset walne może, jak dobrze pójdzie.
Dziewięć stówek?
Tak.
No to może ci się uda stóweczkę wygrać. Dawaj.
Dobra, let's go.
Wypadek miałeś?
Odejdź, bo jak machnę, to głowę urywam, nie?
<laughs> O!
O, mocniej!
Nie trafiłem,
Jest mocny
Ale chyba nie
nie trafiłem, nie trafiłem,
wynik.
trafiłeś dobrze.
nie trafiłem, nie.
Oj.
Trafiłem z boku gruchy.
osiemset siedemdziesiąt, więc poprawiasz.
Poprawiam. Przygody za młodu.
<laughs>
Źle ręka zrośnięta.
Ale to chyba nie na bokserze, nie? <laughs>
Nie, na głowie. Nie, chyba nie.
Teraz chyba poszło.
Teraz siadło.
Nie.
Chyba lepiej było. No co ty?
No.
dziewięćset czternaście.
Nie mogę.
czternaście, dziewięćset czternaście. No niestety.
Ręka mnie za mocno boli.
Stówki odlatują od ciebie.
Trudno, nie uderzam, chyba że lewą.
<laughs>
Dawaj lewą, challenge'uj.
O, prawa za mocno boli.
I teraz czas na Klaudię.
Teraz Pinki!
Kobita, ile obstawiasz?
A ile ja obstawiam sobie sześćset osiemdziesiąt jeden. Uuu.
Dobra, czyli tak samo jak w przypadku Justyny, jeżeli trafisz dokładny wynik, też wygrywasz stówę i let's go.
No dobra, no dobra.
Ohoho!
Co?
Jak ty to zrobiłaś?
Dobrze uderzyła.
To jest dowód na to, że na tą maszynę nie potrzeba siły,
To wyglądało tak
Nie, tylko dobrze uderzyć.
tylko techniki.
delikatnie bardzo.
Ta. A ja...
Tak.
Spróbuj jeszcze raz, dam ci szansę, nie?
Mnie ręka boli, tak napierdzielam.
<laughs> osiemset jedenaście, czyli Klaudia
Słuchaj.
O, krew mi leci.
lepsza niż J J K.
O nie!
Koniec uderzania! Koniec uderzania. Niestety nikomu z ekipy nie udało się przebić mojego wyniku, natomiast zobaczymy, czy uda się to ludziom z zewnątrz. Przygotowaliśmy sobie taki transparent, żeby pochodzić trochę po ludziach i popytać ich, czy chcieliby za stówkę mnie challenge'ować. Mój wynik to dziewięćset trzydzieści, będzie zapisany tu z tyłu i zobaczymy, czy komuś w dzisiejszym odcinku uda mi się pokonać. Słuchajcie, jest taki paradoks dziwny, bo też jesteśmy przed siłownią i na to liczę, że wyjdzie jakiś kozak dopakowany i mnie pokona. Przed siłownią tak ostajemy. Nie no, chyba nie będziemy też robić aż takiego przypału, by nie było dymu.
Ty stań, ja sobie tutaj... Sobie stage tu dalej i no stój pod tym.
Stary, bo może ktoś pomyśli, że jak jest pokonaj mnie, to będziemy w mordę ładował.
Nie mam nadzieję.
<laughs> Też istnieje taka opcja. Cześć, witam.
Siema, w czym cię...
Słuchaj, nagrywamy film na YouTube'a.
Okej.
Jeżeli pokonasz mój wynik w boksera, to wygrywasz sto złotych. Po prostu.
Okej.
Okej?
Dobra, ja.
Dobra, to lecimy.
Ale jaki jest haczyk?
Żadnego.
Po prostu musisz uderzyć więcej,
Po prostu odcinek nagrywamy.
Jeśli pokonasz mój wynik, to po prostu stówka dla ciebie i tyle. Z tyłu na kartce tutaj mam zapisany wynik, ale dopiero się dowiesz, jak uderzysz.
ale dowiesz się o nim.
Jesteś gotowy, to możesz.
Jestem gotowy.
<laughs> O, ładnie.
Okej.
O, nie poszło.
No i dobra, i teraz powiem ci tak, możesz użyć tego wyniku i wyzwać mnie, natomiast możesz uderzyć jeszcze raz, ale wtedy ten wynik całkowicie się kasuje, okej?
Słyszałem, że nie poszło.
O nie, podpowiedziała.
Okej.
Spalone.
Dobrze, że Klaudię mamy.
Tak, dobrze, że Klaudia wszystko
Pomocy.
Sabo...
likuje.
Klaudia trochę sabotuje ten temat.
Okej.
No.
osiemset siedemdziesiąt cztery.
I
No, muszę, muszę ci powiedzieć, że no, nie pocieszę cię, ponieważ mój wynik to dziewięćset trzydzieści punktów.
Brawo.
Także, no niestety nie udało się, ale mam nadzieję, że na innych challenge'ach się jeszcze będziemy widzieć.
Bardzo ładnie. Zapraszam do środka, chodźcie do nas.
Dobra. Pan, który uderzał, okazał się menadżerem siłowni i zaprosił nas do środka, a tam spotkaliśmy widza z tatą. Dobra, słuchaj, zasady są proste. Jeśli mnie pokonasz, to dostajesz stówkę. Jak myślisz, jaki wynik możesz uzyskać? No dobra, próbuj. Zobaczymy, czy mnie pokonasz. Okej. dwieście czterdzieści siedem. Możesz spróbować jeszcze raz. Spróbujemy pobić? Dobra. Dobre!
widzisz, od razu lepiej.
czterysta czterdzieści dziewięć. Niestety mój wynik to...
To jest mój człowiek, on razem z tym sprzętem ma.
Ale ja nie, ja się nic nie umiem, ale spróbuję.
Okej. To nie będziemy pokazywać jeszcze wyniku. Młody, poczekaj. Zachęci. Proszę bardzo, pięć dyszek dla ciebie. Lecimy dalej. Na siłowni spotkaliśmy też sowitego, nabitego gościa, który był duży jak na moje gabaryty. Dobra, tutaj mamy pana, tak? Proste zasady, z miejsca uderzamy. Jeżeli mnie pan pokona, stówka dla pana.
Dobrze, ja nigdy nie, boks nie, nigdy nie używałem boksera, w sensie nie bawiłem się w to, nigdy, także nie wiem.
Okej.
Nie chcę sobie uszkodzić, muszę stanąć tak boczkiem, dobra?
Dobra, dobra, ja się usunę, nie ma problemu.
Nie wiem, kurczę.
O kurcze, o kurcze.
O kurde. Okej.
To muszę spróbować jeszcze raz.
I teraz pytanie moje jest takie.
Tak.
Jeżeli chcesz challenge'ować mnie z tym wynikiem, no z tym, dziewięćset
A z którym?
dziewięćset trzydzieści jeden.
trzydzieści cztery.
Tak?
Możesz spróbować jeszcze raz, ale wtedy ten wynik się nie liczy.
Dobrze, spróbuję jeszcze raz, bo ja nie, nigdy nie, nie uderzałem.
Okej, czyli tylko ten drugi wynik będziemy zaliczać, bo są tylko dwie szanse.
Tak, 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 tak. To muszę...
Dobra, to ja się odsuwam. O, ho, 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 ho.
Cholera, jasna.
<laughs> Ho, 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 ho.
Nadgarstek mnie boli niestety.
<laughs> No dobra, w takim razie mój wynik to dziewięćset trzydzieści punktów, więc gratulacje.
A. Tak? Ja też gratuluję.
Udało się panu, proszę bardzo, stówka dla pana.
Dziękuję. O. Bardzo
Ładnie poszło.
<laughs> I lecimy dalej, dziękujemy bardzo.
dziękuję. Tak, miłego dnia życzę. Powodzenia.
Przez nasz challenge przewinęło się naprawdę dużo osób. I dziewczyny, koszykarki, sportsmenki i naprawdę różni ludzie. Natomiast nie spodziewałem się, że spotkam trenera boksu. I zobaczcie, jak on uderza. To ile trzeba uderzyć?
To się pan dopiero dowie w trakcie, po pierwszym uderzeniu.
To się pan dowie w trakcie. Może pan spróbować, są dwie próby. Mój wynik jest zapisany tu z tyłu kartki. Jest moc, widać. Druga ręka będzie. Oho, ho. Tu jest mocny zawodnik zdecydowanie. I teraz tak, możesz użyć tego wyniku, żeby mnie wyzwać.
Mogę. A.
Ewentualnie możesz uderzyć drugi raz, ale wtedy ten wynik się kasuje.
Czyli jak uderzę drugi raz i będzie mniej, to się kasuje.
Tak.
To drugi raz uderzę.
Drugi raz, dobra. Oho, ho, ho, ho. Jak myślisz, jaki mój wynik?
No mniejszy.
Mniejszy? Mój wynik to dziewięćset trzydzieści, więc gratulacje. Stóweczka dla ciebie.
Dzięki. Dzięki.
Proszę bardzo, nie ma problemu.
Bardzo miło.
Ja coś, tre co, coś trenujesz? Jakieś sztuki uderzone, czy...
A? Boks. Jestem trenerem od boksu.
Boks? Okej. <laughs> Okay. Widać od razu, że jest pier... nie? Także dzięki bardzo.
Widzisz mnie, czy mnie nie widzisz? Bo ja widzę tą łapkę, łapkę, którą zostawiłeś tam na dole. Dzięki.
Zapraszamy. Tak jak mówiłem, pan mojego wyniku nie zna. Mhm. Ma pan dwie próby oczywiście. Pierwszą możemy od razu uderzyć. osiemset osiemdziesiąt dziewięć, więc pytanie moje jest takie, czy chcesz spróbować jeszcze raz, czy po prostu...
Jasne, dawaj.
Czy chcesz spróbować jeszcze raz, a wtedy ten wynik kasujemy i się liczy tylko ten drugi.
Dobra.
Proszę bardzo, drugi strzał.
A, słabiej.
Uważasz, że mnie pokonałeś, czy nie?
No nie wiem w sumie. Powiedzmy tak, z pewnością.
Dobra, mój wynik to dziewięćset trzydzieści, więc niestety się nie udało.
A, dobra.
Ale dzięki i powodzonka.
Dzięki.
<laughs> Może pan by chciał spróbować.
O nie, proszę pana.
Chętnych na boksera była cała masa, natomiast żaden z nich nie zbliżał się nawet do mojego wyniku. Bokser i pan siłowni to na pewno najmocniejsi zawodnicy dzisiaj. Ale czy młode chłopaki spod Biedronki im dorównają? To który z was pierwszy?
osiemset czternaście. Jeżeli chcesz, możesz użyć tego wyniku, żeby mnie challenge'ować, a jak nie, to kasujemy ten wynik i uderzysz jeszcze raz.
Nie, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Jeszcze raz. Dobra, jeszcze bluza musi być zdjęta. Pełny zakres. No, teraz mocniej na pewno. Także słuchajcie, mój wynik to tyle. <laughs> Także dzięki. I powodzonka, chłopaki.
Dzięki bardzo.
Heja. Jak widzieliście, ja jestem dosyć niski, mały i niepozorny, ale bardzo mało osób zdołało mnie dzisiaj pokonać. Tylko tak naprawdę trener boksu i pan z siłowni, który wygląda naprawdę mocno. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli chcecie więcej takich challenge, gdzie rozdajemy ludziom kasę za pokonanie mnie, to zostawcie tutaj łapę. No i oczywiście suba z dzwonem tam na dole obok mojego awataru. Trzymajcie się, do zobaczenia, na razie. Siema!